Ile znasz osób w ciąży? Takich, które urodziły dzieci. A ile znasz osób, które poroniły? Nie znam nikogo, kto poronił. Jeśli właśnie to zdanie pojawiło się w twojej głowie, to muszę wyprowadzić cię z błędu. Według statystyk jedna na pięć ciąż kończy się poronieniem. To oznacza, że około czterdziestu tysięcy Polek i czterdziestu tysięcy ich partnerów i partnerek doświadcza poronienia każdego roku. Jak widzisz, bardziej prawdopodobne jest to, że nikt się do poronienia w twoim otoczeniu nie przyznał, niż to, że nikogo takiego nie znasz. Dlaczego o tym mówię? Jestem psycholożką. W moim gabinecie pracuję z kobietami w okresie okołoporodowym. Tymi, które planują ciążę, są w ciąży, rodzą dzieci i tymi, które podejmują decyzję, żeby tego nie robić, oraz tymi, które swoje ciąże ronią. Jestem też kobietą, która doświadczyła poronienia. W lutym dwa tysiące siedemnastego roku straciłam swoją pierwszą wyczekaną ciążę. Doświadczyłam też wszystkiego, co związane z ronieniem w Polsce. Braku instytucjonalnego wsparcia, informacyjnego i emocjonalnego. Nie miałam pojęcia, co będzie się ze mną działo, jak będzie wyglądał proces ronienia. Nie miałam pojęcia, jakie przysługują mi prawa. Że oprócz zwolnienia lekarskiego przysługuje mi urlop macierzyński. Że mogę zabrać i w jakiś sposób pożegnać szczątki mojego dziecka. Że mojemu partnerowi też przysługują jakieś prawa w tej sytuacji. Nie wiedziałam, jak powiedzieć swoim bliskim o tym, że poroniłam. Nie wiedziałam, jak rozmawiać z osobami, które wiedziały, że jestem w ciąży i co właściwie te osoby miałyby zrobić z taką informacją.
Najtrudniejsze było jednak to, że nie wiedziałam, jak spojrzeć w oczy samej sobie. Jak siebie znowu polubić, jak znowu sobie zaufać, jak zaufać swojemu ciału, które przecież tak bardzo zawiodło. Jak długo można płakać po tym, jak się straci zlepek komórek. Czy to jest normalne? Czy jestem z tym sama? Bo widzisz, kiedy rodzisz, wspiera cię położna. Kiedy decydujesz się dokonać aborcji, możesz skorzystać ze wsparcia duli aborcyjnej. Instytucja duli poronnej albo rodzinnego ronienia w szpitalu nie istnieje. Przetrwałam ten czas. Najlepiej jak potrafiłam. Przetrwałam dzięki ogromnemu wsparciu mojego partnera i moich bliskich. I od tamtej pory po prostu głośno mówię o poronieniu. Wspieram osoby, które go doświadczają. I dziś chcę powiedzieć każdej z was, która tego doświadczyła i każdej, która być może jeszcze tego doświadczy, nigdy nie będziesz z tym sama. Wiesz, co najczęściej słyszy kobieta, doświadczając poronienia? Osoba, która doświadcza poronienia. Nawet od tych, którzy mają dobre intencje. Dobrze, że teraz. Ania poroniła w dziewiątym tygodniu ciąży. Wszyscy powtarzali, to tak wcześnie. Bagatelizowali jej uczucia i właśnie to Ania wspomina jako jedną z najtrudniejszych rzeczy w całym tym doświadczeniu. Ania mówi, umniejszanie takich uczuć, deprecjonowanie ich jest chyba najokrutniejszą formą pocieszania. Szkoda, że nawet najbliższym nie przyszło to wtedy do głowy. Nie. Nie ma znaczenia, jak wcześnie dochodzi do poronienia. Są badania, które pokazują, że nie ma znaczenia też, jakie nastawienie do tej ciąży miała osoba, która poroniła. Nauka mówi, że poronienie to nie tylko strata ciąży, to też strata wszystkich naszych wyobrażeń na temat tego dziecka, tego, jakie ono będzie i jacy będziemy my, jako matki i ojcowie. Taka strata może wpłynąć na nasze zdrowie psychiczne.
Kobiety, bo to głównie ich dotyczą badania, są po poronieniu czterokrotnie bardziej zagrożone zachorowaniem na depresję. Jedenastokrotnie bardziej. Kiedy ronią, zanim jeszcze zostaną matkami. trzydzieści procent z nas, szczególnie kiedy poronienie zdarza się więcej niż raz, choruje na depresję. czterdzieści procent odczuwa objawy zaburzeń lękowych. trzydzieści osiem procent odczuwa objawy zespołu stresu pourazowego, P T S D. Tak, dobrze kojarzy ci się to z zaburzeniem, mm, które dotyka żołnierzy wracających z wojny albo ofiary katastrof. Problem w tym, że my zamiast leczenia dostajemy kolejne złote rady. Przecież będziesz miała następne. Ania przetrwała poronienie, zachorowała na depresję, ale skorzystała z psychoterapii i po roku zdecydowała się zajść w kolejną ciążę. Ale bała się o niej powiedzieć komukolwiek. W miarę jak rozwijała się ciąża, jej lęk rósł. Pojawiły się też znowu objawy depresji. Ania wróciła na terapię, skorzystała ze wsparcia psychiatry. Tym razem terapia trwała do pierwszych urodzin jej dziecka. Kolejna ciąża to nie lek. Urodzenie zdrowego dziecka to nie terapia i nie może w magiczny sposób wymazać doświadczenia utraty innego dziecka. I wreszcie ani kolejne, ani poprzednie dziecko nie jest na tym świecie po to, żeby uleczyć nasz ból, zapełnić pustkę po stracie. To, że zachodzimy w kolejną ciążę po tym, jak poronimy, nie oznacza też, że nie potrzebujemy już wsparcia. Wiele z nas odczuwa bardzo silny lęk. Ten lęk, niezaopiekowany, może utrudniać budowanie dobrej, bezpiecznej więzi z każdym kolejnym i każdym poprzednim dzieckiem. Dla niektórych z nas ten lęk będzie zbyt silny. Nie zdecydujemy się już nigdy zajść w ciążę.
Ale kogoś nadal brakuje w tym obrazku, prawda? Dokładnie tak samo był ignorowany partner Ani. Nikt nie pytał o jego samopoczucie. Cały czas słyszał tylko pytania o samopoczucie Ani. Sam też w końcu przyjął taką narrację i przestał zwracać uwagę na swoje uczucia. Nikt nie zaproponował mu profesjonalnego wsparcia. Nie doszli ojcowie. Pomijani, spychani na margines. To, jak bardzo są ignorowani, pokazuje między innymi fakt, jak trudno jest znaleźć duże badanie sprawdzające ich samopoczucie po doświadczeniu poronienia. O partnerkach albo osobach niebinarnych pozostających w związku z osobami doświadczającymi poronienia nie mówi się wcale. Kiedy nasze emocje stają się tak silne, że są widoczne dla innych, otrzymujemy kolejną poradę. Mam wrażenie uniwersalną. Weź się w garść. Przyszło ci kiedyś do głowy, żeby komuś, kto właśnie stracił bardzo bliską sobie osobę, powiedzieć: weź się w garść. Albo przecież on był taki stary. Komuś, kto właśnie pochował dziadka. Albo będziesz miała następnego. Wdowie, która płacze po ukochanym mężu. Kiedy stracę bliską osobę, mogę pożegnać się z nią. Mogę zaprosić do tego inne osoby. Poprosić, żeby mi w tym towarzyszyły. I mieć sporą dozę pewności, że będą wiedziały, co zrobić, bo będą znały rytuały obowiązujące w tej szerokości geograficznej. Mogę rozpłakać się podczas rodzinnego obiadu albo podczas spotkania z koleżanką i liczyć na to, że zostanie to zrozumiane. Może nawet otrzymam empatię. Nic z tych rzeczy zazwyczaj nie dzieje się, kiedy poronisz. Bo otoczenie albo nie ma pojęcia, co się wydarzyło, albo po prostu nie wie, jak się zachować. Tymczasem to, co pomaga nam pogodzić się ze stratą, to proces żałoby. Zrobienie miejsca na przeżywanie wszystkich emocji, które się pojawiają, które są bardzo różnorodne i pojawiają się w bardzo różnym natężeniu. To też świadomość tego, że jeśli będę chciała, to otrzymam wsparcie od innych osób.
Kiedy tego wsparcia nie ma, dobrą żałobę może zastąpić reakcja depresyjna, w której obok głębokiego smutku pojawiają się też objawy, takie jak poczucie bezsilności, brak nadziei, rozdrażnienie, objawy somatyczne, zaburzenia snu, zaburzenia łaknienia, myśli samobójcze. I chyba najtrudniejsze w całym tym procesie. Ogromne poczucie winy i ogromny spadek poczucia własnej wartości. Bo przecież moje ciało zawiodło. Ania mówi: czułam się jak bezwartościowy worek kości. Ola: kiedy poroniłam, czułam niechęć do swojego ciała. Brzydziłam się nim. Justyna: zakryłam wszystkie lustra w domu, bo nie mogłam na siebie patrzeć. Robimy to z automatu, bierzemy to na siebie. Od razu szukamy, co zrobiłyśmy nie tak, że naszego dziecka już nie ma. Nie pomaga nam nawet język, no bo skoro poroniłam, to ja to zrobiłam. To, co może pomóc, kiedy rozwija się taka reakcja depresyjna, to szybka interwencja psychologiczna. Ale do tej interwencji nie dochodzi, dlatego że czujemy wstyd. Wstydzimy się tego, że przeżywamy trudne emocje, bo to tylko ośmiotygodniowy zarodek, bo pewnie mogło być gorzej, bo inni mają gorzej. Wstydzimy się też tego, że poroniłyśmy, bo przecież rodzenie dzieci to tradycyjna rola kobiety. Nic prostszego. Zajść w ciążę, urodzić dziecko, wykarmić je piersią. Tylko z jakiegoś powodu mi się to nie udało. W tym myśleniu utwierdza nas społeczne tabu. Skoro nie mówi się ani o poronieniu, ani o nas, kobietach, które go doświadczają, to chyba jest w tym coś nie tak. Chyba powinnam się tego wstydzić.
Może jest tak, że warto rodzić po ludzku, ale po ludzku ronić może nie warto. Tylko kto decyduje o tym, jak wygląda tabu? Kto decyduje o tym, że to tabu istnieje? A gdybyśmy my, kobiety, które doświadczyły poronienia, odzyskały swój głos, gdybyśmy to my decydowały o tym, jak, czy i kiedy mówi się o poronieniu. Jedna na pięć ciąż kończy się poronieniem. Jedna na pięć z nas potrzebuje wsparcia w tak trudnym dla siebie momencie i nie dostaje go, bo się wstydzi. Dlatego jeśli masz siłę, mów o swoim doświadczeniu. Mów dla siebie samej i dla tych wszystkich z nas, które tej siły potrzebują. Jeśli masz z tego dzisiejszego spotkania zapamiętać tylko jedno zdanie, niech to będzie to zdanie. To nie twoja wina. To jedno z najważniejszych zdań, które usłyszałam w swoim życiu. Wypowiedziała je do mnie lekarka, która przyjęła mnie w szpitalu, do którego trafiłam po tym, jak na rutynowym U S G usłyszałam, że serce mojego dziecka, które noszę w brzuchu, które słyszałam jeszcze dwa tygodnie wcześniej, przestało bić. Nie pamiętam jej twarzy, ale to zdanie zostanie ze mną na zawsze. Innym, najważniejszym zdaniem w moim życiu jest teraz to zdanie, które słyszę codziennie. Mama, cycuś. Ale to opowieść na zupełnie inne spotkanie. Idź i mów, poroniłam, bo to nie twoja wina. I niech już nigdy żadna z nas nie będzie w tym doświadczeniu sama.